Hej, witam was bardzo serdecznie w waszej ulubionej serii Minecraftowej na całym YouTubie. Ja jestem Maciek, z wami jest Ospanno i Kaluch.
Siema wariaty.
Siema, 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 macie, ratujcie, halo.
No i ju!
Koń mi umiera, dzień dobry, poproszę jabłka, jak ktoś z was ma, bo ja jestem biedny bardzo.
Dobra, stary, mam dla ciebie jabłka, ale zaraz powiem też, co będziemy robić
Ja mam też jedno.
Co jest?
w odcineczku.
Co to jest?
Właśnie teraz, zaraz to powiem.
Co za kozak, stary?
Zaraz to wszystko powiem.
Wow,
<laughs> Dzięki.
To jest zombie villager, którego w ogóle znalazłem w mojej kopalni. Go przyprowadziłem całą drogę z kopalni, właśnie tutaj, aż do miejsca, do mojego salonu, gdzie go zamknąłem <laughs> kratami, bo dzisiaj planujemy go odczarować. Nie wiem, czy wiecie, ale da się odczarować zombie villagera, żeby stał się zwykłym villagerem.
Co ty gadasz, da się?
Mamy problem z villagerami, nam wszystkich wyrżnęli pillagerzy, więc warto zaludnić tą populację.
<laughs>
A to będzie nasz pierwszy rozpłodnik, kumacie to? Żeby odbudować
Jezu, ale to jest
ale
populację naszej
creepy, stary.
to jak?
wioski.
To się jakieś czary rzuca, czy co?
Jakieś klony w ogóle, to jest klon.
No właśnie już wam mówię, o co chodzi, patrzcie.
Dawaj, no.
Ja zrobiłem sobie już potki wcześniej, musiałem po blazy latać właśnie do netheru, żeby to wszystko zrobić.
Okej.
No co jest, jakieś...
A, wy wykokszeni jesteście. Ciebie stać, gościu, nawet na diaksa tutaj, w tym.
Tak, nie, to jest ten szczęśliwy diaks, ten co nim
<laughs>
Yes.
wygrałem turniej, pamiętasz?
Aha. <laughs> Myślałem, że masz tak dużo, stary, że już uprawiasz, nie?
<laughs> Nie, dobra, i tak, ja mam splash potkę i ją jak rzucę w tego zombiaka i dam mu złote jabłko, które gdzieś też tutaj mam, nie jestem pewien do końca gdzie, to wtedy on prawdopodobnie zacznie się zmieniać w zwykłego villagera, będzie się tak trząsł, <laughs> jestem strasznie
No tylko traf.
Co ty gadasz, stary?
ciekawy.
<laughs>
Serio?
No, czekajcie, tylko musimy zbić te...
A na razie on zadaje obrażenia, w sensie zabił.
Tak, on bije, nie podchodźcie do nich, tak.
Będzie nas bił? To tarczę będę się bronił wariatem.
Ja tylko zbiję te płotki, a on może na tym podskoczyć.
Co ty gadasz?
Dobra, odejdźcie stąd.
A skąd ty go w ogóle tu wziąłeś, stary?
Ja czytałem o tym na necie, a tego ziomka z kopalni przyprowadziłem. Jest 5% szans, żeby się zrespił. Dobra, uwaga, jesteście gotowi?
Ja.
<laughs>
Dawaj, no.
Odejdźcie stamtąd, bo to jest weakness.
No, dawaj, dawaj, no.
Pyk.
Nie trafiłeś!
No. Nie trafiłem?
<laughs> Nie, stary.
Nie, coś się z nim dzieje, pa.
Co?
A lecą od niego smrody, czy nie?
Poczekaj, tak, reagują.
No, śmierdzi.
Lecą, lecą, u mnie lecą, no.
Dobra. Lecą, czy nie?
No tak.
No u mnie lecą.
A, nie lecą, no właśnie nie lecą.
Lecą. Lecą takie smród, takie bąbelki, lecą.
Lecą, gościu.
A, lecą, ja w ogóle nie widzę tych bąbelków.
Bąbelki lecą.
Dobra, to jak lecą, to ja mu teraz dam... O, jest!
O, nie.
Wow, ty, co jest?
<laughs>
Jak się zatrząsł!
<laughs>
Ej, dobra.
A patrz, jak drży, nie?
Ale...
On właśnie w przeciągu 2 do 5 minut powinien się zmienić z zwykłego villagera, ale w ogóle nigdy tego nie robiłem, ja nawet nie widzę, żeby te dymki były. U mnie coś jest zbugowane są te.
Nie no, jest taki czerwone bąbelki. Walą mnie, ty, on nie będzie dobry wcale, cygan.
No na razie nie, właśnie na razie nie, trzeba poczekać 5 minut, więc pewnie widzimy się za 5 minut.
Czekaj. Uwielbiam to, Ospanno, że ty grasz w Mina już w tyle i że jesteś taki dokokszony i dalej mówisz srebro, stary. I
<laughs>
<laughs> Bez kitu.
mnie tak trzęsie, kurde, jak tego gościa tutaj, stary, jak to mówisz.
Dobra.
<laughs> Nie rzucaj tymi jajami, ja będę musiał wybijać te kurczaki.
<laughs>
Dobra, a tak wracając do tematu, to jeszcze dzisiaj na tym odcinku, jak zmienia się nam się kolega, którego nazwiemy George, i nawet mam name taga na niego, więc
Czemu?
Co ty, skąd masz name tagi, ludzie, ale jesteście wykokszeni, no.
potem go nazwiemy. No właśnie z jakichś dungeonów. Ale stary, spokojnie, dzisiaj pójdziemy, właśnie o tym miałem mówić, pójdziemy dzisiaj do dżungli, gdzie znajdziemy być może jakieś kolejne bajery i uda nam się być może, wiecie, coś fajnego przekminić, może jakieś papugi zdobędziemy coś, więc zaraz wam dam nasiona też, jak będziemy szli, ale najpierw musi zmienić George w zwykłego zioma.
O ja. Dawaj.
George, pośpiesz się. A tak w ogóle to właśnie zapomniałem powiedzieć, że tutaj porobiłem dróżki, tutaj zrobiłem takie małe poletko, a tam dalej zrobiłem taki chlew i ten chlew jest taki z gruzu zrobiony.
A to jest jakieś twoje nowe zwierzę?
Myślę, że to fajnie wygląda, nie wiem, napiszcie w komentarzach, czy to fajnie wygląda.
Tak, ty, a oni nie uciekają tutaj? Bo ja tak właśnie
Nie, właśnie nie.
No to o tym chlebie mi chodzi.
zauważyłem, że mogą uciekać.
Specjalnie jest...
Nie wybuchaj! Dobra. Nie, nie gadaj, że zabił.
Yeah!
Świnia nie żyje?
Ale kotlety wypadły ze świni, spoko.
No dobra, trudno, okej.
<laughs>
Maciek go dwie, nie? Tutaj żeby rozmawiać.
Nie, no właśnie miałem. Dobra, przyprowadzę sobie skądś indziej, nieważne. Ale widzę, że strasznie. Nie rzucaj mi, stary, tymi kurczakami!
Ale tam rzucałem.
A skąd ty tyle jaj masz, gość?
No bo on ma tego jednego kurczaka, mu tam respi się milion tych jaj.
Stary, ja mam farmę jaj.
Aha.
Dobra, villager dalej się telepie, ale absolutnie nie widać, żeby cokolwiek się w nim zmieniało. Powinien się już za chwilę zmienić, nie mam pojęcia.
Ej, wpuść mnie, stary, do kraty, ja przetestuję.
Nie, bo on cię będzie bił, bez sensu, wybiegnie na mieście i będzie ganiał.
Myślisz?
No, lepiej poczekać, on za chwilę się. Tylko go nie zabij się, nie trzymajcie nawet mieczy przy blisku, ja się boję. To jest taka operacja, że masakra.
Dobra.
Ku, ale to creepy wygląda, stary.
Jest, jest, jest! Zombie doktor, dostałem achievementa, patrzcie,
Co ty gadasz?
Co ty gadasz, no?
jest!
Pokaż.
Zmienił się w kowala, co jest z nim?
Normalnie, Kowal to
Ale
O kurde, jaki
spoko.
zioma!
śliczny. O, jeszcze sprzedaje, stary, żelazne nogawice.
No właśnie
<laughs>
George the Kowal, stary.
mówię ci.
Polski język.
I ja mam zniżkę, też macie zniżkę? Macie taki minus przy emeraldzie?
Nie mogę używać George'a.
Nie, ja nie mam diskanta, stary.
Ja mam normalnie zniżkę, tak, jedna może naraz.
Aha, bo chyba jedna osoba może.
Ja mam normalnie zniżkę na tego zioma, kumacie to? Śmiesznie.
Ej, bez kitu, żelazne nogi.
Co? A stary, uratowałeś mu życie, no to co?
Tak, uratowałem mu życie.
Zamykaj to, nie?
Dobra, ja go zamykam, więc weźcie, wyjdźcie stąd, wyjdźcie stąd, okej. Dobra, ja go zamykam, niech on tutaj siedzi. Przypadkiem, żeby jeszcze nie wyszedł, to go całkowicie zabuduję.
Ale słodko.
A my lecimy w takim razie na wyprawę, żeby zdobyć papugi. Dotarliśmy już do rafy koralowej, która jest tutaj, nie widać ją jakoś super bardzo na shaderach, ale widzicie, że coś tam się świeci.
Ale ale słodko.
To jest mega fajne w ogóle. I te bloki można zbierać, tylko musimy jakoś rozkminić jak, bo ja nie do końca wiem jak w sumie. Ale mamy, no właśnie kilofem, stary, nie zbierzesz tego, bo
Kilofem, stary, pewnie. <laughs>
W wodzie?
one się zepsują się, nie?
Nie, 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 właśnie nie.
Ale one się w ogóle zepsują, jak to zrobisz, więc to bez sensu. Mamy ogólnie też łódki, płyniemy w stronę dżungli, bo liczę na to, że znajdziemy jakąś, chodźcie, liczę na to, że znajdziemy jakąś dżunglową świątynię i w ogóle tu są pandy i bambusy, o tym zapomniałem.
Co ty gadasz?
Pandy?
Tak, są pandy w majnie, <laughs> kurde.
Co? Jezu, jak ta gra się zmieniła od
No chodźcie.
Ale z
ostatniego
No strasznie się
tej pandy
grania.
zmieniła.
można coś fajnego zrobić, czy tylko mięso?
Sick.
No właśnie.
No stary, można sobie futro zrobić, nie?
No właśnie nie mam pojęcia w sumie.
Takie najnowszych się mod. A Jezu, jaka ładna trawka jest, no tutaj.
<laughs> Tak. No tu jest super trawa, nie?
Jezu,
Ja jeszcze
Jest super zielono, no.
zieleniutko.
też trochę podkolorowuję ten materiał, więc w ogóle u mnie będzie super zielono. Dobra, ale wejdźmy sobie do tej dżungli. Tu gdzieś widziałem ten bambus wystający, ale teraz już gdzieś go zgubiłem. Widzicie ten bambus gdzieś tutaj? O, jest, ktoś zbił z was bambus.
Nie.
Ty zbiłeś bambus?
Ja zbiłem bambusa, no.
Właśnie dziwny odgłos był,
Tutaj był.
No właśnie słyszałem dziwny, dlatego się rozglądam, nie?
zastanawiałem się, o co chodzi.
Ale zaraz, czy tu jest jeszcze gdzieś indziej bambus? No nic nie widzę. Fajnie było znaleźć przynajmniej papugi. Czy ja wziąłem nasiona? Oczywiście, że nie. Dobra, zbijemy jakąś trawę.
A jak papugę przywołać? To znaczy, jak ją oswoić, nie wiesz?
No właśnie trzeba zbić trawę i zdobyć nasiona, więc zbijajcie po
Ja
Mogliśmy
drodze trawę, no.
mam nasiona pszenicy, stary, mam nasion.
wpłynąć tymi łódkami tutaj, goście. Bo tam chyba jest od strony oceanu wejście, no ale dobra.
No właśnie nie wiem, ale przejdziemy sobie, może coś zaraz znajdziemy. Bo ja liczę najbardziej na tą świątynię. Papugi to tam pewnie znajdziemy, ale najbardziej liczę na świątynię właśnie.
Aztecka taka, stary.
Jest! Jest! O,
Co ty gadasz? Gdzie?
Nie, no, jest.
come on!
Ale ona jest głupia, ty!
Od razu ją znalazłem. No jest wielka i to jest taka świątynia z pułapkami. Zaraz w ogóle ogarniecie to, jak wbijemy do środka, bo to jeszcze było, jak ja grałem w Mine'a. Takim na
A tam
Jezu,
normalnym Mine'ie.
warczy jakiś zombiak, co nie? Jakiś...
wiecie, co mi się przypomniało? Oglądał ktoś z was film Apocalypto?
Coś było coś takiego, no.
No, no, no. O nie, tam głowy tak ścinali i te spadały i potem mieli, no.
Ja. Tam ścinali głowy, kurde, ale właśnie w takich
<laughs> Co ty gadasz?
Kurde, wiem, no.
tacy Aztekowie, no to jest kozak.
Stary. To Mel Gibsona jest film.
Ja znalazłem jeszcze arbuzy, więc zebrałem sobie te arbuzy.
Chłopie. Ło, tam ktoś jest! Tam w środku ktoś jest. Ja nie chcę nic mówić, ale...
Ale tu powinno być jakieś wejście, wy tak wbijacie od góry? Chociaż w sumie nie wiem, czy jest wejście.
Ja tylko, stary, obczajam sytuację. Zobacz, tam ktoś szedł po schodach, nie wiem kto.
Nie, mi się wydaje, że tutaj.
A zombie.
No nie ma chyba wejścia. Dobra, to...
Jest, jest, jest! Tam gościu jest.
A tu jest wejście? Aha, nie. Dobra, to jak?
Musimy
To
Gościuwa jest po
zrobić
co, to wbijamy
prostu.
to wejście, stary.
tam? Dobra, to ja wbijam chyba.
No.
Okej.
Spadłeś na sam dół?
Ty, ale te...
Nie, nie, jest okej, jest okej, jest okej, chodź.
Nie, to na... Biegnie do ciebie ten menel!
Co jest? Co to jest za koleś?
To wygląda jak ten Aztek!
To był też
Zombie jakiś
To jest
zombie
taki
Aztek.
villager! To był też zombie villager!
O nie, naprawdę? To
O kurde,
No,
mogliśmy go ciągnąć.
zabiłem go.
ale byśmy go nie zaciągnęli, bo to strasznie daleko jest.
Ej, tu są jakieś dźwignie trzy.
Ej, Maciek, chodź tu.
Jezu.
No właśnie, czekajcie, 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 bo tu macie pochodnie, zaraz ja mam pochodnie.
Za tobą, za tobą.
Mam tylko 7.
Włączę tylko pochodnie, uważajcie na nogi, bo to mogą być... No właśnie!
Wow, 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 wow!
Uważaj, stary!
Wow, dobra, sorry, sorry.
Może być, stary, pułapki tutaj są właśnie.
Co jest?
Na szczęście jestem odporniasty.
Patrzcie, jak podejdziecie blisko, o, to są właśnie te tripwire, o patrz, widzisz?
O, widzę, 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 ale rozwaliłem to, no.
No, to jest w ogóle fajne, takie te nitki są.
Tu jest redstone. Ja bym go przeciął, czy nie?
Przetnij go, no, przetnij, przetnij.
Tu jest kolejne, uważajcie, tu jest coś.
Dispenser, ja sobie go wezmę do domu.
Dobra, jest, to ja... O!
Uwaga, po prawo strzała, ty, tu jest strzała.
A tu jest jeszcze, dobra, czekaj, a co jest w tych dispenserach? Aha, te strzały.
Ło, emeraldy, zbieraj, Maciek.
Złoto.
Ale nic tu w sumie ciekawego nie ma, tylko złote emeraldy? Spodziewałem się, że coś lepszego będzie, kurde, słabo. Ale można pozbierać sobie tripwire hook i te wszystkie bariery, żeby porobić sobie potem te.
Ale tu są jakieś te dźwignie, gościu, nie? Więc...
No właśnie są, ale nie wiem, czy ta dźwignia coś otwiera, bo ja już wielokrotnie...
Ło! Ospanno, jakieś pistony było słychać teraz.
Nie wiem, stary.
Ty, pistony się otwierają.
No właśnie słychać, czekaj. Ej.
Czekaj, ja wyjdę na zewnątrz, weź.
Ej, weź się jeszcze raz ciśnij, bo ja szukam...
Może jakieś...
Weź jeszcze raz, no.
No.
Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie, idę po to.
No.
Jeszcze raz.
Coś się zmienia, ale gdzie? Słyszycie gdzie?
Dwa tylko działają.
Gdzieś na górze?
Czekaj. Ty, pali się las. Pali
Co?
Co?
się las!
Co?
Co?
Co jest?
Ludzie, pali się las na zewnątrz.
Ale nie, ale to chyba nie <laughs> przez nas. Mam nadzieję, że to nie przez nas.
Jakaś klątwa, kurde, co jest?
Ty to... Ty na pewno?
<laughs> Jaki przypał. Ej, zaraz, ale musimy ogarnąć, co chodzi z tymi dźwigniami.
Hej!
Co?
Co?
Hej! Przez przypadek się wkopałem.
I co tam jest? Masz tam coś?
Mam skrzynię z drugiej strony, taką beznadziejną z bambusami, ale stary, dokąd te tłoki prowadzą?
O, pokaż. A jest.
Co one tu przepychają?
A no są te tłoki, ale dobra, ja nawet zbiorę te tłoki w sumie. O, to są te ze slime'em! Mega! Ej, mega fajnie, tylko...
O, to Lil Baby, stary.
Właśnie jakieś lekkie lagi ogólnie są na
<laughs>
<laughs>
serwerze, mam wrażenie, ale...
No.
No widzę, widzę, no.
Zbieram tego też Mossy Cobblestone'a i fajnie, ogólnie to spoko, bo zrobiliśmy sobie trochę rzeczy w sumie, odczarowaliśmy villagera.
Ty, ale ja mam wrażenie, że tu jeszcze coś jest.
Bo tu się dwa te otwierały, co nie?
No właśnie... Ja nie mam pojęcia, ale mi się wydaje, że trzeba było dobrą kombinację wbić, wiecie, bo tutaj nie ma nic więcej.
Ta, tych pistonów było trochę.
Chłopaki!
Aha.
No?
Albo nie. Nie, dobra, już myślałem, bo to tak wygląda jakieś przejście.
Widzę, no, no, no.
A co?
Wow.
Co? Pokaż gdzie.
Aha, tu.
Nie, tutaj za tym.
<laughs> Pokaż.
Kurde, nie wiem, co zrobić.
Dobra, dotarliśmy do obozu. Zaraz sprawdzimy, jakie mamy do końca łupy, ale jeszcze zdobyliśmy tą jedną sadzonkę po drodze uciekając. Już nie było łatwo, była noc, jak pewnie widzieliście, więc to była masarnia. Ale udało się to zrobić i jaki jest nasz finalny łup? Siema, George, co tam ciekawego u ciebie się dzieje? Chyba nic. Mamy tak.
George nie rozmnożył się sam?
Nie rozmnożył się <laughs> niestety, ale kury złożyły miliard jajek, więc trzeba je wszystkie powybijać.
Jezu.
Mamy tak.
Ospanno, mamy plagę z no, dawaj.
Sticky pistony, mamy trochę tego mossy cobblestone'a, też jest fajna rzecz. Przede wszystkim ten cocoa beans, tego jeszcze nie mieliśmy, czyli tych ziaren kawowych, czy jak się tam nazywa. Więc to jest też fajny motyw.
No.
No i to chyba...
Mamy trochę egzotycznych łupów, naprawdę. Tutaj ta wioska teraz...
Ta, jeszcze melony.
Wiecie, na co wpadłem, moi drodzy? Bo jesteśmy przed budową muru, nie?
Tak.
I może warto by było posadzić po prostu te wielkie sekwoje tutaj w miejscach, gdzie mają być baszty i zmodyfikować się tak, żebyśmy mogli na nie wchodzić, prawda? I robić...
Takie domki na drzewie zrobić, no.
Tak, takie punkty obserwacyjne, to by
Kurde, to... A
Tak, można to
podobne.
może byśmy...
zrobić, no.
Ej, kto tam biegnie przy tym?
Co?
Jakiś gość z peleryną, stary.
O, faktycznie jakiś
Co ty gadasz? Ty to jest jakiś
O,
typek, co to jest?
mistyczny gość chyba.
talibowie z Afganistanu, goście, co robimy?
Dobra, stary, ja nie chcę na to patrzeć. Dobra, zobaczymy, co się z tym stanie w kolejnych odcinkach.
Jezus ma.
Mam nadzieję, że będziecie śledzić naszą serię. Sprawdzajcie kanał chłopaków, bo tam też pojawiają się odcinki. Mi jest upiornie gorąco, więc muszę już koniecznie go teraz skończyć. Zobaczymy się w kolejnym. Trzymajcie się i na razie.